Zaginął sens, ale może jak możesz, może to do niego dotrzesz też. Że zaginął on, zaginął, to niedobrze jest, ale my szukamy go poprzez setki myśli, multum teorii, kim jestem i co robię od narodzin. Cóż, jeszcze do tego nie doszedłem, po dziś tu jestem, ale nie wiem, o co chodzi, już też chcę tej istoty sensu i tego do tego wiedzę żądam. Mayday, napowiadał nam Jezus, o C B i czego wymaga plan, a jest to to poddanie się testom, jeżeli chcesz dojść do nieba bram. Często na zadawane pytania jedno nam mówią, że to tajemnica fa. A jeden jest sens, nurtuje mnie te bezcenne jedno sedno, serio tego tutaj szukam. Gdzie leży miejsce, w co wierzyć i co szczęściem jest? Ty też nie wierzysz, ty też go odnajdź sam. A jeden jest sens, nurtuje mnie te bezcenne jedno sedno, serio tego tutaj szukam. Gdzie leży miejsce, w co wierzyć i co szczęściem jest? Ty też nie wierzysz, ty też go odnajdź sam. Posłuchaj mnie, mimo że tego nie wiem sam, jak co, gdzie, kto z kim rozpędzał ten świat. Jak do Boga mogę dotrzeć, powiedz, podpowiedz, odpowiedź mi. Oni mówili, że to będzie na górze, wyżej tam, wyżej tam urzęduje, ona ma tron na chmurze. Muszę umrzeć, to go ujrzę sam, nie wiem, czy na górze jest tam Eden, ale ludzie mówią, dlatego wierzą w jeden ten sam heaven. Ale kiedy dopadasz niebo i nie widzisz i nie masz tego tam, a może to we wyższym wymiarze jest, bo to co widzę to kosmos, kosmos, space. A jeden jest sens, nurtuje mnie te bezcenne jedno sedno, serio tego tutaj szukam. Gdzie leży miejsce, w co wierzyć i co szczęściem jest? Ty też nie wierzysz, ty też go odnajdź sam. A jeden jest sens, nurtuje mnie te bezcenne jedno sedno, serio tego tutaj szukam. Gdzie leży miejsce, w co wierzyć i co szczęściem jest? Ty też nie wierzysz, ty też go odnajdź sam. Tego tutaj szukam, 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 szukam.